Cześć, tu Lechu, witajcie w kolejnym odcinku przygód Samociemnego na Smoczych Wyspach w grze World of Warcraft. Poprzednio byliśmy w miejscówce z zawodami w jeżdżeniu ślimaków, wyścigi ślimaków, znaczy zawody w wyciskaniu i takie tam bardzo niezwykle interesujące i angażujące rzeczy. A przy okazji sobie znaleźliśmy tutaj, że jest obóz z jakimiś trzema ziomkami, co sobie gadają ze sobą. Eee, no i zobaczmy, pogadajmy z nimi, zobaczmy, o co tu chodzi. Siema. Eee, tak, czyli że zobaczyliśmy, a wpadliśmy na tych e, ziomków, którzy zostali zaatakowani przez złoli Jardinów. E, I trucizna na ich broniach e, nie zapobiega leczeniu tych ziomków. Television i Chef Butterfingers. I kowadło, dobra. Co? Compound, okej. Okay. I zauważyłem, że są jakieś ciekawe muchomory. Nie muchomory, jak się nazywają? E, grzyby, o. Na, na kryształach niedaleko. Nie widziałem nigdy takich, much, takich grzybów. E, I prawdopodobnie mógłbym zmontować z nich antidotum. Czy możesz jakieś dla mnie przynieść? Tak, mogę. Teraz ty. Aha, czy to jest jeszcze co innego? Czekaj. Czyli... Dobra, te muchomory. A on co chce? Samociemny to ty, tak dobrze, że cię widzieć. A, nie wiem, o co chodzi, ale on ma kapelusz. Spoko. Dobrze cię widzieć. Eee, chciałbym jakieś te... Y, pićko załatwić, ale niestety mamy tutaj mały problem. Czy mógłbyś pomóc? E, Nawra potrzebuje pomocy, żeby nas uleczyć. E, jakieś kryształy z elementali kryształowych mają lecznicze właściwości. E, czuję się okropnie, że proszę cię, żebyś skrzywdził elementara takiego jak ja. Ale gdybyś mógł jakieś zdobyć te kryształy, to byłoby super. E, no i spokojnie elementary się odrodzą, także chill. Dobra. Gdzie te kryształy? Też tu? O, nie wiem.
Co? A, też tu, dobra. Eee, a ten trzeci ziomek
Greetings.
chce od nas... Nie dowiemy się, bo się nie da kliknąć.
Go forth.
Dobra, to idźmy po te kryształy w takim razie. I muchomory, znaczy te...
The healing properties we discovered deserve additional experimentation.
Siup. Aż jeden zdobyłem? O, nie, trzy. Dobra. Eee. A, tu jest elitarny w ogóle. A, to jest taki, co ma sto milionów życia. Okej. Dobra, może jakiś inny gracz tu przyjdzie i go zacznie bić, to ja też się dołączę, ale na ten czas raczej nie przewiduję. Hmm, a on też, z niego też wypadają te kryształy, więc w sumie fajnie by było jakby... O, z tego wypadło na przykład okrągłe zero. Juhu. Z tego wypadło też zero. Nie, kolejny z rodzaju tych questów, które będą po prostu, będę pół dnia tu siedział i tłukł te potworki. Jeden z nich wypadł. Super. Klik. Jeden znowu.
Męczące są takie questy, szczerze mówiąc, strasznie. Więcej, chodźcie. I znowu jeden. O, udało się. O, jeszcze World Questa zrobiłem przy okazji. Dobra, spoko.
Drink? No, no.
O,
Yet.
o tu jest, dobra. Dobra, ktoś go zaczął bić? Nie. Okej, no to jak? A jeszcze jednego tego grzyba muszę znaleźć? Tylko może tak, żeby już nie walczyć z tymi potworkami. O, o. O. Super. Dobra. Zrobiłem.
Well, you're certainly bold. Farewell.
Masz kryształy? Boję się o Butterfingersa. Nie czuję się zbyt dobrze.
Go with honor.
Dobra.
Strength.
O, jeszcze więcej. O, Sheridan Hassel był naszym Flightmasterem i y, dojeżdżał Shardbacka. Po jego śmierci nikt nie pozwoli mu, nie pozwoli się nikomu dotknąć, jak to nikomu. Przecież przed chwilą gadałem z nim, ale dobra. <clears throat> E, albo nawet nakarmić. Rupert próbował, ale nie chce jeść ten Sharpbeak. E, reszta z nas jest zbyt y, ranna, żeby się poruszać i boję się o Sharpbeaka. E, czy mógłbyś spróbować? E, dobra.
Go forth.
Spróbuję. O, stałem w ognisku.
What's on your mind?
Masz te grzyby? Super. Uleczysz ich teraz? Nie? Okej. Sharpbeak. Jestem tu, żeby ci pomóc. Sharpbeak patrzy się na ciebie z bliska. A, chwila. Przecież mogę latać na nim. Hmm, okej. Okay. Eee, jestem tu, żeby ci pomóc. Sharpbeak patrzy na ciebie z, z ciekawością. Eee, nastraszy pióra i głową kręci. Ale oprócz tego nic nie robi. Eee, nie porusza się nawet. Da, ja trochę karmy na rękę daję i mu pod nos podsyłam. No i patrzy na tą karmę i patrzy na mnie i w końcu bierze i głowę ten zawraca. Eee, coś tu jeszcze się da? Nie. <clears throat> Hmm. No to nie wiem, co ja mam zrobić w takim razie. Co to jest? Jakiś pierścień. Dobra, to mogę go... Pyk. To ty w takim razie. I co ja mam zrobić z tym Sharpbeakiem? Pet. Eee, nie za bardzo rozumiem. Hmm. Sheridan Hostel. Nawet nie mam żadnego wyboru, żeby coś zrobić, więc nie rozumiem do końca, co mogę, ale... Hmm. Okej, to wrócimy do tego zaraz.
Jak czekamy na Veristrasza i Nawra, żeby zajęli się resztą, e, myślę, że moglibyśmy się wybrać kawern do jaskini jakiejś. E, dobra. Okej. Chodźmy. Co? Co się dzieje? Że ci chcą nas zabić? A... Aha. Okej. Okay. Ale nieładnie, jak... Jak się tu pojawiliśmy i się przedstawiliśmy i zostaliśmy zaatakowani. No rzeczywiście nieładnie. Nieładnie. Wiem, że nie przynieśliśmy żadnych dudków, ale tak się nie traktuje gości. Nie ma żadnego wytłumaczenia dla takich straszliwego zachowania. Skandaliczne. E, to, co chciałem powiedzieć, że ci Watchersi e, wyglądają, jakby byli dla nas zagrożeniem. I każdy, kto e, się tutaj znajdzie, będzie zagrożony. Weź ich zabij. No dobra. A ty?
What are you after?
Aha, że to pomieszczenie, czy to miejsce jest zrobione przez czarne smoki, to znaczy, że to należy do mojej rodziny. Zwyczajnie to bym sugerował, żebyśmy weszli tam wspólnie, ale nie spodziewałem się agresywnych Watchersów. Będę ten e, chronił tego Ruperta, a ty idź tam i zdobądź artefakty. Dobra.
Go on.
A jakiś czar na mnie zrobi. No dobra, dobra. Dobra. Gdzie te artefakty? Tu tych ziomków tylko widzę. Hej, ty.
Na szczęście dał mi buffa jakiegoś, że dwa razy więcej damage'a zadaje. I pięćdziesiąt procent mniej damage'a przyjmuje, więc chyba nie będzie aż takiego problemu, żeby zrobić to, co trzeba, czyli zamordować wszystkich. No, nawet.
I'm out of range.
Dobra, mamy jeden artefakt. Nie idź w tą stronę! Uff.
I don't have a target.
Drugi artefakt i... I trzeci jest tutaj. O, jest to maszyna tytaniczna. Dobra. No, myślałem, że będzie dużo gorzej, a okazało się, że jest spoko. A, jeszcze muszę zabić tylko jednego tego. Dobra. Już.
<clears throat> Okej, mordeczko.
Yes. Don't underestimate the Isles.
A, przez to, że spędziłem całe życie na Outlandzie, nie mam pojęcia, co to są za rzeczy. E, mówisz, że znalazłeś jakąś księgę, czy jak się nazywa? Tak jak dziennik, tak? E, powinieneś to dać do zespołu Dragon Scale. Będą wiedzieć więcej. E, no i ten, dobra.
Don't forget about me.
Nieźle, samociemny, dobrze zrobiłeś. To miejsce jest teraz dużo bezpieczniejsze. I te, te skurczybyki nie będą nikomu przeszkadzać już. Dobra. Dobra, czyli skończyliśmy. Hmm. Okej. Witamy z powrotem. Akurat w samą porę przyszliście. No rzeczywiście, bo ci się ulepszyli.
Time is money, friend. Have a good one.
Naprawili się, dobra. O, wszyscy wygląda na to, że wstali na nogi. Wyśmienicie. A, i Butterfinger zrobił nawet jedzonko.
What can I do for you?
A, dzięki mordo. Fajnie, że jesteśmy z powrotem wszyscy w, na nogach, stanęliśmy. A, jeden stracony człowiek z naszego zespołu i wszyscy są trochę jeszcze wstrząśnięci tym, co się stało. O, ale będziemy teraz jeść, więc fajnie.
Farewell.
I mam z nimi teraz jeść jedzonko. Jest to, co chcesz. Dobra, co chcę. Hmm. Serek. E, te upieczone jakieś... Upieczone jakieś te... Jak się nazywają? E, orzechy. Te owocki. Kebab. I herbatka. Hmm, na co bym miał ochotę dzisiaj? Może na kebaba, nie? Zjadłem sobie kebaba.
No i spoko. Slay Tank Club Members. A, muszę jeszcze z nimi pogadać. Fajne miecze, mordo. Jesteś tym wojownikiem, widzę. Nie, to należało do Sirdonena. Sheridona. Eee, długo odciągał tych Jardinów, żebyśmy my zdążyli uciec. Dobra, nie chcę o tym słuchać. Eee, mam się spytać... Telwyn? Telwyn, Telwyn, Telwyn. A to ty jesteś Telwyn. Co to były za artefakty, które żeśmy odnaleźli? To są fascynujące. Ta książka długie lata weźmie, żeby ją przestudiować. Są w niej wspaniałe notatki. Ostatnia strona coś mówi o patrzeniu Nelthariona. Co to jest? Eee, to jest to, co nasi lokalsi mówią, że to jest taka wieża duża, coś tam, coś tam. A, za szybko mówią, nie wiem. Eee, aha, na tej obsydianowej cytadeli. Dobra. No i dzięki mordo i idziemy do tej obsydianowej cytadeli dać notatki tym czarnym smokom, co tam siedzą, bo ten... Aha, to on, my bierzemy notatki, a oni sobie mogą zostawić te inne artefakty. A, i oni się wybierają teraz do tej wieży Gaze of Neltharion, żeby tam obczajać i się pyta, czy wszyscy chcą też dołączyć.
Glory to the Horde. Go
Dobra.
Go forth.
Fajnie. Dobra, spróbujmy jeszcze raz z tym pogadać. Nie rozumiem, jak to zrobić. Ach, dobra, będzie moje cięcie, po prostu sprawdzę w internecie, pójdę na łatwiznę, także sorry.
Dobra, sprawdziłem w internecie i okazuje się, że gdzieś tu jest jakaś tor... A. Z karmą torba. Więc opcje dialogowe mówią, że ja mu daję tą karmę. O i teraz ta opcja dialogowa mówi, że ja podchodzę i gładzę jej pióra. No i to jest znowu to samo, put some feed in your hand, czyli że trochę tego jedzonka na rękę i przykładam mu do głowy. A, i znowu jest to samo. Ale głupie to jest. O, i teraz dopiero jest, że zrobiłem i że zaakceptowało jedzonko ode mnie. Eee, no i po kilku gryzach patrzy ci w oczy, rozkłada skrzydła i trzęsie, trzęsie tymi skrzydłami. No i że chyba pozwoli ci jednak sobie jeździć na niej, jak będzie trzeba. No to fajnie. Cieszę się. Mm, jedzonko. Ciekawe, co mogę z nim zrobić. Dobra. Eee, oni będą chcieli...
Farewell.
Tak, oni będą chcieli, żebyśmy do tej wieży przyszli, która jest gdzieś tu. E, dobra, no to skoro oni będą chcieli, żebyśmy już szli do jakiejś następnej miejscówki, to ja tu zrobię cięcie i zapraszam na następny odcinek, gdzie pójdziemy zwiedzać wieżę Nelthariona, którą tu już widać, bo w niej są jakieś rzeczy ważne. Także dzięki za oglądanie i mam nadzieję do zobaczenia w następnym odcinku. To były przygody Samociemnego na Smoczych Wyspach. Trzymajcie się, cześć!